Podczas gdy zgrywa się pierwszy filmik o iPodzie, ja rozpocznę nagrywanie o grach, które dostałem wraz z programem Welcome Back, który PlayStation udostępniło dla tych wszystkich, którzy mieli założone konto przed 21 kwietnia tego roku. Wszyscy ci otrzymują od PlayStation dwie darmowe gry i subskrypcję PlayStation Plus jako wynagrodzenie za to, że tak długo PlayStation Network po prostu nie działało. Ja wybrałem Little Big Planet i Wipeout HD z dodatkiem Fury. Najpierw zacznę od Little Big Planet. Postaram się w skrócie wytłumaczyć, o co tu w ogóle chodzi, bo to tak naprawdę nie ma żadnej ciekawszej fabuły. Ta gra jest taka, bo jest, o, ale moim zdaniem to jest jedna z najlepszych produkcji PlayStation, jakie kiedykolwiek wyszły. Ta gra jest po prostu znakomita i na pierwszy rzut oka, nawet ja tak myślałem, to po prostu wyglądało dla mnie jak no gra dla dzieci, tak? Chodzi się szmacianą lalką, robi się, no nie wiadomo co. <laughs> Skaczemy po klockach, przesuwamy klocki, tak? No naprawdę, zobaczcie, gra dla dzieci. Ale po chwili gry doszedłem do wniosku, że jest to naprawdę najlepsza produkcja, jaką do tej pory ja posiadam. To, co tu można robić i jak ubierać swoje postacie i tak dalej, to jest wręcz niewyobrażalne. Oprócz tego można zauważyć, że Six Axis, ruch kontrolera, steruje po prostu częściami ciała naszego bohatera, tak? Oprócz tego, powiedzmy, jeśli trzymamy L2, to lewym cycuszkiem ruszamy jego ręką. No, postacie tańczą. Tu można robić dosłownie wszystko. Ja może pokażę tak. Ogółem chodzi w tym o to, żeby przechodzić poziomy. Poziomów jest naprawdę mnóstwo i nie mówię tutaj o tych stworzonych przez producenta, co prawda jest ich dużo, ale w tej grze to użytkownicy mogą tworzyć własne poziomy. I właśnie chodzi o to, że jest ich, no nie wiem, niezliczona ilość, to nie sposób jest zagrać we wszystkie, tak? I cała zabawa polega na tym, że w kilku online, aktualnie jest 25 tysięcy ludzi online, gdzie to jest pierwsza część gry, bo to jest Little Big Planet 1, a jest już dwójka. Przypuszczam, że wszyscy przenieśli się na dwójkę, to i tak, tutaj jest nadal 25 tysięcy osób. I chodzi o to, żeby po prostu na danej planszy są różne zadania, trzeba gdzieś przejść, coś złapać, no ścigać się na samochodach, no praktycznie wszystko można tutaj zrobić. Tak to wygląda, to jest taka platformówka. No i po prostu za wykonywanie takich zadań, za naklejanie naklejek w odpowiednie miejsca dostajemy nowe stroje dla naszych postaci, jakieś przedmioty, co możemy tą naszą taką kapsułę początkową rakietę ozdobić.
No, nie potrafię tego wytłumaczyć, ale gra jest naprawdę świetna. O, i w tym momencie spotykamy się w czyjejś kapsule, możemy zobaczyć, że moja była zwykła kartonowa, tu ktoś ma ozdobioną na jakoś żółto. On akurat steruje, że tak powiem, panelem. Ja sobie tu biegam w takich okularach. O, pomacham wam. Hello. <laughs> No, właśnie czekamy, aż nasz wodzirej wybierze jakąś konkretną planszę czy misję z tych danych na początku. No i zagramy. Można się przyjrzeć, że mam okulary z wąsami, pirackie spodnie i naklejkę na twarzy. <laughs> To tak jakoś mi się nudziło. Wszystko za pomocą tam kilku opcji łatwo da się zmienić podczas gry. Jest w grze wbudowany czat. No, można robić naprawdę dużo rzeczy. Ogółem jest to platformówka, którą tak można, że tak powiem, razem przechodzić, pomagać sobie w zadaniach. O. To jest akurat również poziom stworzony przez użytkownika. Właśnie dostałem nowy obiekt.
Material.
To tylko o to chodzi, tu się po prostu przechodzi, tu się przesuwa klocki, tu się po prostu bawi, zdobywa nowe ciuszki i to by było na tyle. Ta gra jest świetna po prostu sama w sobie, z czegoś takiego. Także jest to naprawdę niedrogi tytuł, ale jeśli ktoś chce się pobawić naprawdę nawet na wieczory długie, tak, żeby po prostu zabić nudę, jak najbardziej polecam tą grę. Jest to jedna z, tak jak mówiłem, najlepszych produkcji na PlayStation. O, teraz nawet sobie możemy latać. Nie wiem, o co chodzi, ale... Ach, tworzymy poziom. Tu jeszcze nie byłem. No proszę. A więc tak to wygląda. Możecie zobaczyć, że po prostu za pomocą pada kilku takich zwykłych operacji, gdzie po naciśnięciu na przykład kwadrata, o, mamy po prostu do wyboru, co chcemy robić, czy nakładać naklejki, przedmioty, jednym kwadratem i po prostu później wszystko cycuszkiem układamy i to jest wszystko. To jest tak bardzo proste, a daje tyle radości i ja jestem jak najbardziej zadowolony z tego, że wybrałem właśnie tą grę i... O, ktoś cofnął czas. <laughs> To jest naprawdę niesamowite. No, ktoś sobie zrobił łóżko i tyle. No to naprawdę, jeśli ktoś chce się pobawić, lubi takie rzeczy, to ja myślę, że nie ma lepszej opcji. Little Big Planet to jest akurat pierwsza część, grałem w demo drugiej i to właśnie ona dała mi, że tak powiem, do myślenia, tak? Na podstawie tej dema drugiej części zdecydowałem, że wezmę sobie właśnie tą jako swoją taką nagrodę, tak? Jestem jak najbardziej zadowolony i myślę, że spędzę jeszcze dużo godzin przy tym tytule.
W razie jeśli chcielibyście wiedzieć coś więcej o tej grze, z miłą chęcią odpowiem na wasze pytania w komentarzach, tak dalej i po prostu proszę pisać. I za chwilę zajmiemy się Wipeout, przepraszam, Fury. To wszystko, dzięki.